Dzień dobry, witam Was bardzo gorąco i ponownie na moim kanale Kacper Beauty Expert. Serdecznie Wam dziękuję za to, że jesteście. W dniu dzisiejszym nie przychodzę do Was ze zwykłym filmem, przychodzę do Was hitem, który kosztuje 2 zł. I jest w nim zamknięta taka magia regeneracji skóry. Jest to nowość w Rossmannie, dość przełomowa nowość. Jest to ogólnie produkt, który pod względem technologicznym został stworzony w idealny sposób, ponieważ robi to wszystko, co mówi producent. I to jest 200% racji, 200% max level hardu. I mamy tutaj zamkniętą, wyspecjalizowaną formułę technologiczną zarówno lipidów, które są bardzo cenne dla naszej skóry i są nam potrzebne w okresie na przykład kuracji retinoidami bądź kwasami, bądź ogólnie przy procedurze złuszczenia naskórka, albo w momencie, kiedy bariera hydrolipidowa jest uszkodzona, albo jak już mówiłem o tym wielokrotnie, jesteście jej pozbawieni i dopiero wychodzicie dopiero tak na początku na prostą, żeby odbudować to BHL, żeby zregenerować swoją skórę i przywrócić jej dawną, dobrą, zdrową formę i kondycję. I tutaj dzisiaj będzie taki produkt, który to robi, który bardzo radykalnie to robi, bardzo integralnie wycisza skórę, wycisza podrażnienia, regeneruje, nawadnia, nawilża, rozświetla, wszystko wycisza, wszystko łagodzi i jest odpowiedni dla każdego typu skóry. Dla każdego typu skóry. Obecnie ten hit kosztuje w Rossmannie 2 zł. Jest to nowość, która niedawno wyszła na rynek kosmetyczny do sieci drogerii Rossmann. I warto o tym już produkcie powiedzieć, zwłaszcza że ma świetne składniki, świetną technologię, skuteczne, efektywne działanie, a przede wszystkim przecudowny skład. Także dzisiaj będzie przełomowy produkt, który jest rewelacyjny w działaniu pod każdym względem, który robi spektakularną robotę, jest bardzo skuteczny, a przede wszystkim długo aktywny na skórze, czyli składniki aktywne są stopniowo uwalniane, czyli działanie tego produktu jest znacznie przedłużone. I dzisiaj w tym filmie również chciałbym porozmawiać o każdym ze składników osobno, ponieważ Wy musicie posiadać tą wiedzę. Zamiast później unikać setek niepotrzebnych pytań, wolę to wyjaśnić we filmie, abyście byli w posiadaniu wiedzy, czy produkt dla Was, czy produkt nie dla Was, jak ten składnik działa, jak on reaguje z tym składnikiem, dlaczego on został zastosowany w takiej formie, a nie w innej, dlaczego procedura technologiczna wygląda tak, a nie inaczej, dlaczego tutaj zostało połączone to z tym, z tamtym, owamtym, dlaczego i tyle, i tyle. Dlatego również dzisiaj chcę w tym filmie wyczerpać wszelakie znamiona informacyjne na temat tej nowości kosmetycznej, aby uniknąć miliarda niepotrzebnych pytań, które lubią się powielać. Także zachęcam do obejrzenia tej treści. Dzisiaj będziemy rozmawiać o tych nowościach, które pojawiły się w Rossmannie, mianowicie maseczka do twarzy od Isany.
Wygląda ona tak. Jest to kompleks 2% ceramidów i plus cenne lipidy. Maska ceramidowa wzmacnia barierę hydrolipidową skóry, zapewnia nawilżenie i ukojenie. Koszt 2 ileś w Rossmannie. To jest nowość kosmetyczna. I ten produkt wygląda tak. Mamy tutaj podzielone dwie saszetki, czyli możemy to wykorzystać jedną saszetkę na raz, ja tak robię, albo przy szczelnym zamknięciu może być ona śmiało nawet na kilka razy jako krem na noc. Także jak najbardziej to też będzie zdecydowane, integralne, dłuższe i lepsze działanie. Także co nam mówi najpierw producent? Nad tym się zatrzymajmy, nad tym tematem usiądźmy i nad tym tematem pogadajmy. Później pogadamy o INCI, pogadamy o procedurze działania, pogadamy o tym, jak produkt stosować, co on robi i dla kogo. Kompleks składników aktywnych z 2% ceramidów. Ceramidy w połączeniu z pantenolem chronią barierę hydrolipidową i wspierają proces odbudowy. Zgadza się. Cenne lipidy. Lipidy poprawiają kondycję skóry i sprawiają, że cera staje się gładsza w dotyku. Zgadza się. Nawilżająca formuła zapewnia intensywną pielęgnację i optymalne wzmocnienie bariery ochronnej skóry. Maska działa kojąco, poprawia sprężystość cery. Potwierdzono tolerancję dla skóry badaniami dermatologicznymi, pH neutralne dla skóry. I producent mówi o stosowaniu. Po oczyszczeniu nanieść obficie i równomiernie na twarz, szyję, dekolt, pomijając okolice oczu i ust. Po około 5-10 minutach nadmiar produktów masować lub usunąć przy użyciu chusteczki kosmetycznej. Stosować regularnie 2-3 razy w tygodniu. O zastosowaniu sobie pogadamy troszeczkę później. Teraz sobie przejdźmy do komplementarnej dawki wiedzy na temat INCI i wymówmy sobie o każdym składniku tutaj bardzo integralnie, żebyście zrozumieli sens stworzenia takiego kosmetyku. Dlaczego on został w takiej, a nie innej formie zreceptorowany, dlaczego on został w takiej formie wypuszczony. Także skład rozpoczynamy oczywiście od wody, od głównej bazy preparatu, czyli rozpuszczalnika dla substancji aktywnych. Później mamy glicerynę, humektant, która wiąże wodę w naskórku. Nawadnia, nawilża, zatrzymuje wodę. Cetyl alkohol z grupy tłuszczowych. Emolient, który chroni przed transepidermalną utratą wody z naskórka. I chroni nasze składniki aktywne, które zostaną wprowadzone w głębsze warstwy skóry, aby a nawet jeden malusieńki odsetek tych składników nie uległ odparowaniu, wyparowaniu z naszej skóry, tylko żeby one sobie weszły i działały. Zwłaszcza, że bierzemy pod uwagę tę kwestię, że mamy tutaj składniki o stopniowym uwalnianiu. Także ich uwalnianie nie jest natychmiastowe, jest troszeczkę powolne, właśnie żeby stopniowo, warstwa po warstwie, przenikając głębiej, uwalniać te składniki. Dlatego szczelnie trzeba to domknąć, żeby po prostu w trakcie uwalniania tych składników aktywnych nic nie uciekło, nic nie poszło sobie w siną dal i jeszcze, jeszcze dalej.
Później w składzie mamy tutaj glicerydy, które wykazują właściwości podobne do alkoholu z grupy tłuszczowych, czyli również zapobiegają przed tewlem, zapobiegają przed transepidermalną utratą wody, czyli wtewla, i chronią substancje aktywne przed odparowaniem. Później mamy olej ze słodkich migdałów. Jest to olejek okluzyjny, ale również posiadający niesamowite zdolności odbudowy bariery hydrolipidowej. Olej z słodkich migdałów jest jednym z silniejszych olei, które przyczyniają się w znacznym stopniu do rekonstrukcji bariery hydrolipidowej. I jeżeli chodzi o kwestię retinolu i kwasów, wręcz wskazany składnik czynny, żeby nasza skóra szybko odzyskała komfort, zdrowy, promienny, rozświetlony blask, została ukojona, żeby nie była podrażniona, żeby nie była zaczerwieniona, żeby nie była rumienista, żeby nie reagowała histerycznie na wiele czynników środowiskowo-zewnętrznych. Później w składzie mamy olej jojoba, który wykazuje właściwości regenerujące. On regeneruje tutaj wierzchnią warstwę BHL, czyli taki nabłonek, który właśnie odpowiada za chronienie naszej skóry przed różnego rodzaju środowiskiem zewnętrznym, negatywnym oddziaływaniem środowiska zewnętrznego, żeby dodatkowo właśnie ponadto odbudowywać tą powierzchniową warstwę naskórka. Później mamy w składzie olej słonecznikowy. Szczerze, niezrozumiała dla mnie kwestia, po co on został tutaj umieszczony, bo on jest tylko zwykłą okluzją, on nie robi cudów. Więc bym go sobie jako producent darował tutaj w tym produkcie, ale rozumiem, Isana postanowiła inaczej, no to jest, tak? No. I teraz jedziemy bez trzymanki. Pantenol. Od razu uderzeniowa daweczka humektancyjnego składnika pantenolu, który wycisza rumień, świąd, podrażnienie, zaczerwienienie, blokuje mediatory stanu zapalnego. Jest bardzo silnym regeneratorem, łagodzi wszystkie zaczerwienienia, podrażnienia, rumień, zaostrzenie podrażnieniowe. Także jak najbardziej mamy tutaj bardzo silne, integralne działanie wyciszające podrażnienia. Także nie możemy tego produktowi odmówić. Pentylenglikol, transporter substancji przenikania w głąb skóry, czyli mamy nośnik przenikania, który pozwala składnikom aktywnym wniknąć w jak najgłębsze warstwy skóry, przez co efekt jest realny, długoterminowy, nie jest krótki, nie jest udawany, nie jest pozorny. Jest to efekt, który się utrzymuje, który jest widoczny, który jest znaczny i po prostu nieporównywalny. Kumaju, kumaju. Jedziemy dalej. Tokoferol, witamina E, antyoksydant, witamina młodości, setki razy omawiana na moim kanale, działanie przeciwzmarszczkowe przyczyniające się do wzmocnienia ceramidów, działania ceramidów i do odbudowy BHL. To już wiemy.
Sfingolipidy. I teraz mamy cudowny składnik aktywny, bo to jest składnik aktywny, który ma bardzo małe cząsteczki, penetruje do skóry właściwej i wraz z ceramidami powoduje to, że on dostarcza ceramidy w formie niezmienionej i w formie stężonej takiej, jaka jest w produkcie. Czyli wszystko skoncentrowane tak, jak zostało zamknięte w recepturze kosmetyku, wchodzi w głąb skóry. Nic nie ulega rozcieńczeniu. Dodatkowo sfingolipidy przyczyniają się do bardzo silnego wzmocnienia podpory skóry. Działają również anti-aging, działają przebudowująco na skórę, też stymulują syntezę kolagenu, elastyny, kwasu hialuronowego i fibroblastów, czyli działanie anti-aging również w produkcie mamy dodatkowo zaawansowanie zastosowane. Także tutaj ta kwestia jest bezdyskusyjna. Później mamy transporter przenikania substancji aktywnych, transporter przenikania substancji aktywnych, no i Isana teraz tutaj poszalała z transporterami przenikania substancji, nie można im tego odmówić, bo substancji nośników jest bardzo dużo i wcale się nie dziwię, dlaczego tych nośników jest dużo, bo producentowi tutaj zależy, aby składniki weszły głębiej, żeby nic nie zostało na powierzchni, żeby konsument zobaczył to realne, odczuwalne działanie długoterminowe na skórze. Więc producent no wiedział, co robi i akurat tutaj chwała mu za to. Bezdyskusyjnie chwała mu za to po prostu. Później w składzie mamy ceramid NP. Ceramid, który nie dość, że wykazuje bardzo silne właściwości łagodzące, odbudowujące barierę lipidową, redukujące rumień, świąd, podrażnienie, zaczerwienienie, bardzo silnie łagodzące skórę, naprawcze, łagodzące atopię, łagodzące suchość nadmierną skóry i na wielką nadreaktywność, takie podrażnienie globalne. Ceramid NP bardzo silnie łagodzi skórę, bardzo silnie łagodzi i działa dodatkowo przeciwstarzeniowo. Także to też trzeba wziąć tutaj pod jedną wielką logiczną, pozytywne, logiczny pozytywizm. O, tak o, to chciałem powiedzieć, a powiedziałem co innego, no. Ceramid AP. Ceramid, który jest głównie kluczowy do rekonstrukcji bariery hydrolipidowej, czyli żeby właśnie zrekonstruować zrujnowaną doszczętnie barierę hydrolipidową. I ceramid z grupy AP właśnie jest w stanie odbudować nawet jak najbardziej zrujnowaną barierę hydrolipidową. Ceramid AP jest bardzo integralnym, aktywnym ceramidem, który działa długo, długo stabilizuje funkcje obronne skóry, przyczynia się do radykalnej naprawy bariery hydrolipidowej i jak najbardziej w bardzo silnym etapie pielęgnacyjnym wykazuje swoje właściwości właśnie odbudowujące. Jest to bardzo silnie odbudowujący skórę ceramid i tego nie można mu odmówić. Cholesterol, potrzebny składnik, level hard do ceramidów, ideolo. Cholesterol musi być połączony z ceramidami, ponieważ wzmacniane jest działanie ceramidów na poziomie globalnym i głębokim. Także jak najbardziej.
Później mamy fitosfingozynę, substancję, która bardzo silnie, integralnie w zaprzyjaźnionych relacjach łączy się z ceramidami i penetruje do skóry właściwej, przez co działanie jest bardzo integralne. Fitosfingozyna wykazuje działanie przeciwzmarszczkowe, barierowe, naprawcze, rekonstrukcyjne, przyczynia się do zmniejszenia nadreaktywności skóry, podrażnienia, zaczerwienienia, rumienia, świądu. Zmniejsza również nadmierne złuszczanie się naskórka, zwłaszcza przy kuracji retinoidami. Także to też trzeba wziąć pod uwagę, że jest to bardzo integralny, bardzo intensywny, aktywnie w kosmetyku składnik, który nie jest po prostu bez powodu sobie dodany, wlany do opakowania i tak, bo tylko marketingowo to musi wyglądać, tylko tutaj producent naprawdę przemyślał bazę preparatu pod względem aktywności na skórze i w głębszych jej warstwach. Także super. Później mamy ceramid EOP. Mój ulubiony ceramid. <laughs> Mój ulubiony też ceramid, który bardzo lubię. EOP jest takim ceramidem wielofunkcyjnym. Czyli on nie dość, że naprawia zniszczenia w skórze, jest też w stanie naprawić, tak jak AP, najbardziej zrujnowaną BHL, to bardzo silnie nawilża. Bardzo silnie, długotrwale nawilża skórę. Efektywnie, aktywnie i w dość krótkim czasie. Czyli tutaj na uzupełnienie niedoborów nawilżenia nie trzeba czekać kilka godzin, tylko ten niedobór nawilżenia jest uzupełniany w kilka minut. Jest to bardzo integralne, bardzo aktywne, bardzo ścisłe działanie, które jak najbardziej zachodzi bardzo szybko. Ceramid EOP bardzo jest super ceramidem przy atopii. Tego nie można mu odebrać. Później mamy zagęstnik w bazie produktu, później mamy fosfolipidy i teraz właśnie fosfolipidy. Cenne lipidy, dwukrotnie zastosowane w formule preparatu. Działanie radykalne, głębokie do skóry właściwej, efektywne, aktywne, bardzo silnie łagodzące, przebudowujące, regresywne, bardzo silna aktywizacja bodźców naprawczych w skórze. To jest bardzo silny bodziec wyzwalający procesy regeneracji, naprawy skóry przy każdym typie skóry. Super. Później mamy zagęstnik, nośnik przenikania, nośnik przenikania. Ja mówię, tutaj producent naprawdę poszalał z transporterami przenikania substancji aktywnych i ja mu się wcale nie dziwię. Pantalakton, który wykazuje właściwości kojące skórę, fenoksyetanol. Nie dla kobiet w ciąży, nie dla matek karmiących, produkt odpada. Niestety Isana po raz kolejny to popsuła, bo mogła zrobić produkt bez feno, ale z jednej strony jestem w stanie zrozumieć, że kompleks ceramidów niekoniecznie lubi się z bazą konserwującą inną niż feno. Wiem to też z autopsji tworzenia swojego produktu ceramidowego, także no, jestem po części w stanie ich zrozumieć. Później mamy alkohol z grupy tłuszczowych, transporter, konserwant, tyle. Produkt bezzapachowy oczywiście. Produkt wygląda dokładnie tak.
Musicie patrzeć w swoich aplikacjach Rossmann, czy w Rossmannie, czy on już jest. U mnie się pojawił w zeszłym tygodniu. Jest to formuła kremowa, gęsta, ale nie tłusta. Świetnie się w skórę wchłania. Pozostawia takie jedwabiste wykończenie. Nie jest to tłuszcz, nie jest to tłuste wykończenie, to nie jest smalcowate wykończenie. To jest wykończenie takiego jedwabistego opatrunku, jedwabistego plasterka na twarzy. Nie mamy tutaj chelatorów, czyli może być łączony z tripeptydem miedziowym w rutynie pielęgnacyjnej. Jeżeli jesteście na retinoidach, a wyłączacie w pozostałe dni czy wieczory bez retinoidów peptyd miedziowy, a również Wam zależy na podrasowaniu regeneracji skóry, możecie nałożyć tripeptyd miedziowy i maseczkę z Isany. Można ją stosować tak naprawdę na wiele sposobów. Można ją nałożyć na pół godziny i zmyć. I zmyć, po prostu zmyć. Można ją nałożyć bardzo grubą warstwą, czytaj cała saszetka. I po 10 minutach, jak się nadmiar wchłonie i taka resztka zostanie, to wmasować i zostawić. Albo po prostu zetrzeć nadmiar chusteczką, jeżeli nie lubicie czegoś mieć na twarzy. I wtedy też jest ok. Albo możecie w niewielkiej ilości po prostu otworzyć saszetkę, szczelnie ją zamykać i stosować codziennie jako taki integralny krem, który właśnie będzie regenerował skórę. I w tym ostatnim sposobie użycia no zdecydowanie ma to sens, ponieważ wykorzystujecie mniej produktu, a możecie czerpać intensywną, integralną kurację efektywnie działającą przez dłuższy czas. Temat nie podlega dyskusji. Każdy typ skóry, skóra tłusta, łojotokowa, trądzikowa, mieszana, naczynkowa z AZS-em, jak i również z rosacea, jak najbardziej dojrzała, również możecie śmiało korzystać. Świetna nowość od Isany. Ja Wam jeszcze zdradzę taki trik, mój autorski trik, że połączyłem sobie te ampułki Power Peptide i ta maska. Aha. Wiecie, jakie to było jedwabiste nawodnienie, nawilżenie, rozświetlenie, rozpromienienie? To po prostu było wow. Wow, bezdyskusyjne wow. Jedno wielkie wow było po prostu na twarzy rano. Także skóra wyglądała niesamowicie, była taka rześka, była taka promienna, była taka napompowana nawilżeniem. Taka zgładziusieńka, taka zarewitalizowana, taka ukojona, taka doszczętnie zregenerowana, taka no po prostu jakby jej naprawdę już niczego nie brakowało, tylko po prostu ta skóra dostała wszystko, czego potrzebuje. To będzie rewelacyjny kokon pielęgnacyjny na jesienno-zimowy okres. I ja mam nadzieję, że ona nie weszła tylko limitowanie do Rossmanna i że ona za miesiąc, dwa, trzy zniknie, bo naprawdę jest to świetny produkt w śmiesznej cenie, napakowany takimi aktywnymi, o takiej skuteczności, No i nawet jeżeli byśmy mieli przeliczyć taką jedną saszetkę stosując jako krem do twarzy, no to jako krem do twarzy starczy Wam to spokojnie na 4-5 razy. Razy 2 na 10 zastosowań, 20 groszy za sztukę. 20 groszy za użycie produktu. Co to jest? Moi kochani, co to jest? Ja się pytam. Łącznie mamy tutaj 16 ml produktu. W pełni skoncentrowany, aktywny, robi robotę na buzi. Niesamowitą. To jest naprawdę wow. I jeszcze łączyłem też tą maskę z ampułkami ceramidowymi Isany, które też są nowością w Polsce, ale wiecie, ja Wam je pokazywałem, że one w Niemczech już były kilka miesięcy temu i już je w Niemczech dawno kupowałem. I też bajka. Też się super to ze sobą wszystko łączy i działanie jest no po prostu nieziemskie. Także to się łączy ze wszystkim, halo. To się łączy, to nie ma żadnego problemu, to nie jest problematyczny kosmetyk, który albo on ma focha, tu się nie zgada, tu się nie, tu się zgryzie, tu się zgryzie, tu się pokłóci, tu wejdzie w krzyżówkę, tutaj się zgryzie, tutaj to, tutaj tamto, tutaj tamto. Nie, tutaj nie ma mowy o tym. Nie ma mowy. Ten produkt pasuje do wszystkiego. Po prostu no krótka piłka, no i co ja będę tutaj dalej dyskutował? Krótka piłka. Hit z cudownym składem. Mamy technologię lipidową, sfingolipidową i ceramidową zamkniętą w stabilnych nośnikach, które wprowadzają składniki aktywne w pełni skoncentrowane do skóry właściwej, przez co uzyskujemy długoterminowe, halo, realne, rzetelne, prawdziwe efekty, nieudawane. Także to należy sobie wbić do głowy. Isana, 2% kompleksu ceramidów plus cenne lipidy, maseczka ceramidowa, to jest po prostu cud. Także jak najbardziej ze szczerego serca polecam ją dla osób o każdym typie skóry. Jeżeli Wam się, moje kochane skarbeczki, dzisiejszy film podobał, kciuk do góry albo w dół. Serdecznie Wam dziękuję za dzisiaj. Jeżeli znacie już tą maskę, przetestowaliście, napiszcie też w komentarzach, chętnie poczytam Wasze opinie na jej temat. Nie ukrywam, że jestem bardzo ich ciekawy. Także dziękuję Wam za dzisiaj, widzimy się w następnych filmach. Dziękuję, wysyłam Wam pozytywną energię, życzę Wam dużo zdrówka, bo wiecie, możemy mieć wszystko, ale jak zdrówka nie ma, no to nie ma nic. Nazwijmy rzeczy po imieniu po prostu i mówmy tak, jak jest, stwierdźmy realne fakty. Także dziękuję Wam ze szczerego serca za dzisiaj i widzimy się w następnych nagraniach. Także czekam na Wasze informacje odnośnie tej maseczki. Do zobaczenia, dużo zdrówka Wam życzę, wszystkiego co najlepsze. Buziaki wielkie, kocham Was.